Tadam, zobaczcie, certyfikat kwalifikacji zawodowej, dyplom zawodowy dzisiaj odebrany. W związku z tym dzisiaj miałam dzień dobroci dla Asi. <laughs> Tak, słuchajcie, poszłam sobie poszaleć i zrobiłam sobie małe zakupy. Kupiłam sobie buty, słuchajcie, takie do biegania, tak zwane cichobiegi. I kupiłam sobie sukienkę. I teraz wiecie co? Najśmieszniejsze to jest to, że ta sukienka teraz kosztowała 45 zł. Wcześniej, nie wiem, <laughs> nie patrzałam. Spróbujemy zdjąć. Tu jest, trzyma. Czy zejdzie? Czy nam zejdzie? Próbujemy odkleić. Nie, zamazane, słuchajcie, nie wiem, nieczytelne. Ale nawet gdyby, no pewnie droższa nie była, tańsza nie była. <laughs> Raczej niekoniecznie. I słuchajcie, zobaczcie, taka fajna, przewiewna na teraz sukienka, 45 zł. Nie opłaca się, słuchajcie, w ogóle szyć. No nie opłaca się szyć, bo teraz tak, kupić materiał, wykroić, poświęcić czas, poświęcić no prąd, nici, wszystkie dodatki, no nie wiem. To znaczy, no wiadomo, że uszyję sobie coś unikatowego, a to jakby jest sieciówki, kik jest jednak sieciówką. No ale niemniej 45 zł, naprawdę słuchajcie, nieduże pieniądze i naprawdę coś fajnego, przewiewnego i na czasie. Także tak, to był dzisiaj dzień dobroci dla Asi. <laughs> A teraz idziemy działać kulinarnie. Dobra, słuchajcie, odgrzewamy wczorajsze, dziecko wróciło z przedszkola i odgrzewamy, mamy jeszcze wczorajsze gofry, wiecie? Nie zostały wszystkie pochłonięte. Odgrzejemy dziś wczorajsze gofry na patelnię, raz, raz i będziemy mieli gotowe. Ja w tym czasie odpalam Thermomix, muszę wziąć osłonę noża i będę sobie, słuchajcie, obierać ziemniaki. Kupiłam pseudo młode, co prawda to jeszcze nie są, słuchajcie, nasze, tylko jakieś tam, nie wiem, z Grecji, z Majorki, czy Bóg wie skąd. <clears throat> Niestety. Nasze ponoć mają być po długim weekendzie. Ponoć. A truskawki po 15 maja. No nie wiem, zobaczymy. Spragnieni jesteśmy tych naszych. Więc tak, zakładamy osłonę noża.
Ciach, założona. Tak? I obieranie ziemniaków zrobimy. Tak, dzisiaj mamy śledziki w śmietanie. I do tego sobie obierzemy ziemniaczków. Gdzie nam uciekasz? Gdzieś, aha, bo ja ziemniaki wysuwam. <laughs> Jezu, dobra jestem. Obieranie. Proszę, wybieramy funkcję obierania. I do naczynia wkładamy maksymalnie 800 gram surowych warzyw i 600 gram wody. I teraz tak, musimy zważyć. Ciach, mamy wagę 800. Mniej więcej staram się, żeby one były równe. To znaczy nie muszą być identyczne, no ale nie włożę jednego wielkości orzeszka laskowego, a drugiego wielkości kalarepy, bo to nie... Raczej nie, raczej. I wtedy się nierówno gotują i myślę, że obierać by się też nie fajnie obierały. A tak jak są mniej więcej równe, <clears throat> to jest łatwiej wszystko ugotować. Dobra, tyle nam wystarczy. Tarujemy teraz 600 gram wody. No i pewnie będzie trochę głośno, więc jak nastawię, to tu się grzeją nasze gofry. To się wyłączymy na czas obierania, a później się połączymy i pokażę Wam, jak wyglądają już obrane ziemniaki. Dobra, mamy to. Ciach, obieramy. Tak i słuchajcie, 4 minuty. To widzimy się za 4 minuty. Słuchajcie, 3 minuty i mamy to. Ziemniaki są obrane. To im wystarczy. Teraz muszę je tylko opłukać, przerzucić do garka, bo chcę je ugotować w całości do śledzika w śmietanie. A później po obiedzie zrobimy pewnie truskawkowe lassi albo jakiś jogurt truskawkowy. Mamy truskawki, co prawda jeszcze nie nasze, ale są dosyć słodkie, więc zrobimy coś z tych truskawek. Cześć Wam! Jesteśmy i będziemy robić jogurt na domek.
Na domek.
Truskawkowy, truskawkowe lassi. Na kreseczki.
Drugie od góry. Raz i dwa. Tak. I co mamy? I zaczynamy gotowanie.
Dajcie mi truskawki.
Pół kilo truskawek przekrojonych na pół.
Będziesz
Wrzucaj po trochu. O, czekaj, trzeba je przekroić, tak?
mi skroiła? A
Oni chcą krojone na pół, naprawdę? Obrane mamy, ale pokrojone. Dobra, będziesz je wrzucał i będziemy ważyć <coughs> ile ma, <coughs> już tyle mamy. A my dzisiaj, słuchajcie, idziemy sobie jeszcze gdzie, Alan? Gdzie dzisiaj idziemy?
dzisiaj.
No nie, nie rób. Gdzie dzisiaj idziemy?
Na basen. Dla dzisiaj.
Dokładnie.
Dawajcie, proszę, nie dawajcie.
A kto dzisiaj był w przedszkolu u ciebie? Kto był dzisiaj?
Pan policjant.
Pan policjant, proszę.
Ta była straszna.
Wrzucamy. No po jednej to ty będziesz wrzucał, to ten filmik będzie trwał godzinę
<laughs>
w odcinkach.
Studnia i dobrze zrobione.
Jeszcze, ale coś mi tu... Tylko tyle jest, okej. Dobra, nie, nie, nie ruszaj, nie ruszaj, bo musimy dokroić, bo mamy za mało jeszcze.
Widzisz, dobrze to robię. Całe robię. Inne są takie nieczerwone.
No niektóre są jeszcze takie trochę mniej czerwone, niektóre trochę bardziej czerwone.
I takie brązowe też.
No brązowe nie są, no co ty, brązowe truskawki, proszę.
Trochę brązowe.
Wrzucaj.
Sypię.
Mamy, no jeszcze trochę musimy, wow, jeszcze.
Ile? To będzie maszyna truskawkowa czy coś? Będą z tego lody dużo?
To nie będą lody, to będzie truskawkowe lassi, ja bym powiedziała po prostu truskawkowy jogurt pitny.
Ty nie umiesz robić tego, ciociu.
Proszę. No to ty robisz, nie ja. Zobaczymy, czy ty umiesz. Okej, mamy to. Dalej. Teraz cukier.
I mi ja posypię. Oczywiście, kochanie.
Poczekaj. Posypiemy razem.
Nie.
Dawaj. Tak.
Daj mi łyżeczkę.
Nie, dawaj, sypiemy, tak. Ale ja muszę widzieć wagę. Trzymaj ze mną. Trzymaj.
Ale tutaj jest listek.
Mamy to.
Listek tutaj jest.
No co ty gadasz?
Listek.
No to będzie z listkiem. Czy go wyjmiesz?
Ty wyjmiesz.
Pokaż, puść.
Tutaj.
Gdzie jest listek? O, jest listek, rzeczywiście mały był. Już go nie ma. Dobra, dawaj, dalej.
Zobaczcie, jakie puzaki, ale ile Zobaczcie.
Ej, ej, powoli. Oj, to oj, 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 jaka siła. No, truskawki z cukrem. Okej. Dalej.
Przepraszam.
Zakładamy miarkę. Nie tak, no ty, halo.
Ale jestem głuptas.
Nie. I mocno. I mamy, słuchajcie, rozdrabniamy truskawy.
Jakie to głośne! La, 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 la. 3, 2, 0, jest.
Czekaj, otwieramy.
Wow.
Wow, czekaj.
Mogę palce robić?
Możesz palcem. Tu z tego.
Nie tak. Ale to dobre.
<laughs> Haha, wiadomo kto robi. Zabieraj rączki. I teraz słuchajcie, dodajemy... Nie, cofnij to, Alan. No. Cofnij.
Jest ty?
Jest. <laughs> Okej, i słuchajcie, teraz dodajemy nasz jogurt. 250 gram naszego jogurtu.
Nie, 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 nie.
Nasz prywatny, osobisty zrobiony. Zakładamy miarkę. Z powrotem pokrywę.
Przecież nie miarkę, tutaj nie ma miarki.
Oni tu chcą lodu, ale dobra, dalej. <clears throat> Zrobimy najpierw bez lodu. Dalej. Chociaż wiesz co, ja zobaczę, czy mamy lód. A cofnij. A, mamy. To damy trochę lodu. No, cofnij.
Dobra, cofnąłem.
<clears throat> Wytarujemy. Odwrotnie, odwróć, bo cieknie. Tak trzymaj.
Tak.
No trzymaj. Czekaj, poczekaj, ja muszę trochę lodu tu dorzucić, tak?
Ale to będzie zimne.
No, ale będzie super, co? A teraz będzie strasznie głośno, jak włączymy teraz, bo będzie kruszyło lód. Już. Zamykaj. No jak? Dalej. Dalej. No i teraz uwaga. I na 5.
Nie ma tragedii. Ej.
Dzisiaj robimy to się. Ja, jo, jo, budo, gaga. I tak samo robimy. 6, 7, 3, 2, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1.
I gotowe. Poczekaj, poczekaj, musi się otworzyć. Muszę puścić zabezpieczenia.
Zobaczcie.
No, czekaj, już lejemy do szklany. I smakujemy, no.
Muszę mocno.
I co?
Mega. Dobra.
Mega dobre.
Dajcie lajka, suba.
Truskawkowe lassi.
Suba dajcie.
Truskawkowe lassi, pycha. Polecamy i zapraszamy jutro.
No, tak. A ja już idę na basen, pa pa.
Pa!